Wszystkie decyzje muszą przejść przez ciebie, bo przecież nikt nie zrobi tego tak dobrze jak ty. Tylko że kiedy wszystko jest ważne, to tak naprawdę nic nie jest ważne. Są rzeczy, których możesz się pozbyć ze swojego biznesu. Zatrudnię kogoś, może wtedy ruszy. Zmienię agencję, bo ta na pewno zawala. A prawda jest taka, że problem nie jest w ludziach, problem jest w braku struktury. To jest właśnie dążenie do perfekcji, a nie mówienie, jak zrobię produkt perfekcyjny, to go wypuszczę. Każda decyzja, każdy przelew, każda grafika. Myślisz, że to kontrola? A to w rzeczywistości największa blokada twojej firmy. Właśnie stałeś się hamulcowym we własnej firmie. Bo wzrost nie znaczy pracuj więcej, pracuj ciężej. Wzrost zaczyna się w momencie, kiedy zaczynasz pracować mądrzej. Hej, tu Michał. W tym podcaście rozmawiamy o tym, jak rozwijać firmę mądrzej, a nie ciężej. Bez teorii, bez pustych haseł, za to z konkretem, doświadczeniem i momentami, które otwierają oczy. Dzisiejszy temat: moja firma stoi w miejscu. 5 powodów, przez które biegasz jak chomik w kółku. Zaczynamy. Wiesz, co jest najgorsze w tym, że firma stoi w miejscu? Że robisz coraz więcej, a efekt jest coraz mniejszy? Pracujesz po nocach, dokładasz kampanii, zmieniasz agencję, bo poprzednia nie wywiązywała się ze swoich zadań. Zatrudniasz ludzi i mimo to masz wrażenie, że wszystko się kręci, ale nigdzie nie jedzie. Jak chomik w kółku. W tym odcinku opowiem Ci o 5 powodach, przez które firmy stoją w miejscu. Nie o teoriach z książek, tylko o realnych rzeczach, które widzę codziennie u przedsiębiorców i które, no nie będę ukrywał, sam też kiedyś przerabiałem. Zaczniemy sobie od piątki. Zajmowanie się wszystkim, ale totalny, ale to totalny brak priorytetu. Po prostu publikujesz posty, wystawiasz faktury, robisz reklamy, wysyłasz maile, klientów pozyskujesz samodzielnie. Wszystkie decyzje muszą przejść przez ciebie, bo przecież nikt nie zrobi tego tak dobrze jak ty. Tylko że kiedy wszystko jest ważne, to tak naprawdę nic nie jest ważne. To jakbyś próbował biec w 5 kierunkach naraz. Na sam koniec jesteś zmęczony, ale dalej stoisz w tym samym miejscu. Weźmy sobie jeden mały przykład. Masz 10 działań tygodniowo, ale tylko 2 z nich generują przychód. Jeśli odpuścisz pozostałe 8, to tym sposobem masz ten sam efekt przy 80% mniejszym wysiłku. To nie magia, to po prostu priorytet. Zrób prostą rzecz. Wpisz wszystko, co robisz w tygodniu i zadaj sobie pytanie, które z tych działań tak naprawdę posuwają mój biznes do przodu. Reszta to delegowanie albo po prostu do kosza. Są rzeczy, których możesz się pozbyć ze swojego biznesu. Numer 4 to brak procesu sprzedażowego i ścieżki klienta.
Tak naprawdę według mnie jeden z ważniejszych, bo jeżeli nie masz odwzorowanej ścieżki zakupowej klienta, to nie wiesz, jak dokładnie klient trafia do ciebie, co go przekonuje, a gdzie najczęściej odpada. Wtedy twoja sprzedaż opiera się na szczęściu, a nie na procesie. Prosty przykład. Masz 1000 wejść na stronę. 2% kupuje. To oznacza, że 20 klientów na sam koniec miesiąca po prostu kupiło jakiś twój produkt. Jeżeli zwiększysz konwersję tylko o 3%, czyli na sam koniec z dwóch będziesz miał 5, to teraz już masz 50 klientów. Ta sama reklama, ten sam budżet, ten sam produkt. 3 punkty procentowe różnicy to się równa 150% więcej sprzedaży. To, co musisz zrobić, to po prostu rozrysować ścieżkę klienta od pierwszego kontaktu aż po zakup. Zobacz, gdzie go gubisz, bo właśnie tam leży twój wzrost. Tym samym sposobem przechodzimy do punktu trzeciego. Brak procesów równa się chaos i błędne decyzje. I nie mówię o wielkich systemach, mówię o tym, że codziennie wymyślasz wszystko od nowa. Jak wdrożyć nową osobę, jak prowadzić kampanię, jak obsłużyć klienta. Efekt? Chaos, a chaos prowadzi do złych decyzji. I w twojej głowie wtedy pojawiają się: zatrudnię kogoś, może wtedy ruszy. Zmienię agencję, bo ta na pewno zawala. A prawda jest taka, że problem nie jest w ludziach, problem jest w braku struktury. Prosty przykład. Bez procesu rekrutacji tracisz 3 tygodnie na złych kandydatów. Każdy tydzień to około 3000 zł twojego czasu i opóźnień w kolejnych projektach, które będziesz realizował. Jeżeli ułożenie prostego schematu rekrutacji może oszczędzić ci 9000 zł, to dlaczego tego nie robisz? Proces to nie biurokracja, to po prostu pieniądze i spokój. Ułóż 3 proste procesy w sprzedaży, w marketingu, obsłudze klienta. Tylko tyle. A zobaczysz, że tempo pracy wzrośnie o połowę. 2. Strach przed zmianą i delegowaniem. Wszystko musi przejść przez twoje ręce. Każda decyzja, każdy przelew, każda grafika. Myślisz, że to kontrola? A to w rzeczywistości największa blokada twojej firmy. Właśnie stałeś się hamulcowym we własnej firmie. Jeśli codziennie poświęcasz godzinę na drobiazgi, które mógłby zrobić ktoś po prostu inny, to w skali roku tracisz aż 240 godzin. To 6 tygodni pracy, półtorej miesiąca, które mógłbyś poświęcić na rozwój, nowy produkt albo po prostu odpoczynek. Zadaj sobie pytanie, czy chcę być właścicielem we własnej firmie, czy po prostu chcę być pracownikiem?
Zadaj sobie kolejne pytanie. Po co otworzyłem tą firmę? Jaki cel mi przyświęcał? Czy chciałem mieć niezależność finansową? Czy chciałem zyskać więcej czasu na swoje własne rzeczy i czy go mam? Zacznij pomału. Oddaj jedną rzecz, zaufaj komuś i zobacz, że świat się nie zawalił. Ważne, żebyś sobie uświadomił, że ludzie, z którymi współpracujesz, których zatrudniłeś, to zatrudniłeś ich po to, żeby współpracować, po prostu, żeby razem działać. Nie możesz działać, jeżeli nie masz zaufania. I numer 1, według mnie najważniejsza rzecz w ogóle w firmie, brak czasu na analizę i brak ustalonych KPI. Jeżeli nie masz czasu na analizę, a jak już masz chwilę, to nie wiesz, co analizować, nie masz żadnych KPI, żadnych wskaźników, żadnych parametrów, które chcesz poprawić, a decyzje bez danych to strzelanie na oślep, to jak chcesz rozwijać swoją firmę, jak chcesz się poprawiać, jak chcesz zdobywać nowych klientów, jak chcesz obniżać koszt pozyskania klienta. Weźmy prosty właśnie przykład. Jeśli koszt pozyskania klienta w twojej firmie wynosi 50 zł i poprawisz kampanię tak, że spadnie o 10% do 45 zł, to przy 1000 leadów, tak, masz tak naprawdę 5000 zł oszczędności, a to jest tylko jeden parametr, który poprawiasz, a tych parametrów jest wiele do poprawy w twojej firmie. Więc każda mała poprawa w jednym KPI daje ogromny efekt w całości, w całym systemie. I teraz to od ciebie zależy, czy będziesz to robić, czy będziesz analizował, czy będziesz poprawiać swoje wyniki tydzień do tygodnia. Bo jeżeli wybierzesz na początek 3 wskaźniki, które chcesz poprawiać, tylko 3, i będziesz do nich wracać tydzień do tygodnia, miesiąc do miesiąca i dodawać kolejne, to będziesz poprawiać swoją firmę, będziesz dążyć do perfekcji. To jest właśnie dążenie do perfekcji, a nie mówienie, jak zrobię produkt perfekcyjny, to go wypuszczę. Zrób produkt, wypuść go do swoich klientów i zobacz, co oni o tym mówią, co myślą. I wtedy poprawiaj odpowiednie rzeczy, bo o to w tym właśnie chodzi. Wiesz, to nie jest tak, że twoja firma nie ma potencjału, po prostu ma za dużo szumu i za mało wyznaczonego kierunku działania. Nie trzymasz się tego, co ustaliłeś na samym początku. Nie masz żadnych procesów, nie masz żadnej strategii. Czasem w ogóle nie potrzebujesz nowej strategii. Potrzebujesz po prostu usunąć blokady, które trzymają cię w miejscu. Bo wzrost nie znaczy po prostu pracuj więcej, pracuj ciężej. Wzrost zaczyna się w momencie, kiedy zaczynasz pracować mądrzej. To wszystko w tym odcinku. Dzięki, że byłeś ze mną. Zasubskrybuj ten kanał i do usłyszenia w kolejnym.